Siemaneczko, witajcie w piątek. Zapraszam Was na nowego vloga. Ja jestem przed pracą, jest siódma trzydzieści. Za niedługo będę wychodziła, ale postanowiłam jeszcze chwilę się do Was odezwać, bo chcę też skorzystać z tego, że zobaczcie, jak już jest jasno, po prostu super. Do mniej więcej do piątej po południu też już jest jasno, także ekstra, naprawdę mega optymistycznie. Ja dzisiaj po pracy jadę do Gdańska, bo będę reklamowała te kolczyki z T K Maxa. Muszę coś jeszcze odebrać w Stradivariusie. Także, yy, także chcę pojechać po pracy, dlatego że tak mi jest najłatwiej, bo jak będę miała jutro się zebrać, to w sumie nie wiem, czy będzie mi się chciało, tym bardziej, że mam jutro jedno spotkanie, właśnie też nie wiem dokładnie o której. I tak trochę mam ten dzień taki znowu taki niezorganizowany, jeśli chodzi o jutro. Ja też wam w ostatnim vlogu chyba mówiłam o tym kolczyku tutaj, że chcę zrobić i żeby iść go jutro zrobić, też bym musiała się dzisiaj zapisać i nie wiem za bardzo, na którą miałabym się zapisać. Poza tym, wiecie, czym, w czym jest problem? To nie chodzi nawet o sam ból, tylko bardziej, w sensie ból przekucia, tylko bardziej się zastanawiam, jak to będzie z tym spaniem, bo ja, no, piszą, że ogólnie na tej stronie przez długi czas się nie śpi, ale jak to będzie, skoro ja w ogóle prawie nie śpię i teraz, no, niewiele, więc jak to jeszcze będzie, jak ja będę miała taki ból ucha tutaj? To ja nie wiem, <laughs> to ja chyba w ogóle nigdy nie zasnę. Nie wiem, trochę to jest takie dla mnie, właśnie się zastanawiam, czy to jest teraz ten moment. Z jednej strony bardzo bym chciała, bo gdzieś tam już się nastawiłam psychicznie, ale z drugiej strony, no dobra, na spontanie, jeżeli się zapiszę dzisiaj, no to po prostu jutro pójdę, a jeżeli jednak zapomnę, gdzieś to mi wyleci z głowy, to znaczy, że ja chyba jeszcze tego nie chcę i poczekam chwilę. To jest jakby i tak będzie zrobione. To nie jest tak, że to mi gdzieś ucieknie na zawsze, bo jak ja się na coś, wiecie, na, nastawię, że coś robię, to ja to zrobię. Tylko pytanie właśnie, hmm, czy to będzie jutro. No, dzisiaj będę jechała do tego Gdańska, muszę wejść do Rossmanna po zmywacz. Zapomniałam, miałam nic nie kupować, ale niestety, no muszę kupić zmywacz. Ja co prawda teraz nie mam pomalowanych paznokci. W niedzielę malowałam lakierem z Essie i słuchajcie, we wtorek go zmywałam, bo on wyglądał bardzo źle. Także niestety, ale ja już więcej lakierów z Essie nie kupię, mimo tego, że w ogóle takich drogich lakierów, mimo tego, że kolor jest przepiękny, bo uwielbiam tę czekoladkę, to kurczę, on coś się nie trzyma na moich paznokciach, także nie wiem, czy w tym tygodniu, znaczy ja nim będę jeszcze malowała, wiadomo, ale ogólnie stwierdziłam, że już nie maluję i pomalowałam sobie tylko odżywką i tak przez cały, ładnie zrobiłam paznokcie, spiłowałam i tak chodziłam praktycznie przez cały tydzień. No, a teraz wam powiem coś o płatkach, ponieważ ten temat będzie gdzieś tam jeszcze wracał, dlatego że ostatnio jedna z Was mi napisała pod filmikiem, że, mm, że płatki z Isany są bez porównania do tych z glov, że te z glov są mięciutkie, delikatne i lepiej ścierają makijaż. A ja odpisałam, że ja używałam, bo ja wtedy byłam chyba po drugim czy trzecim użyciu tych płatków i napisałam, że póki co gdzieś tam ten makijaż mi ścierają i że nie zauważyłam, żeby były szorstkie.
Ale ja też, wiecie co, użyłam trzech różnych płatków, to po pierwsze. I teraz niestety, mimo tego, że ja nie mam porównania, jak ktoś ma porównanie, to wiadomo, że, że, że widzi gdzieś tam te różnice. Ja nie mam porównania, ale powiem Wam, że tych płatków wcale się fajnie nie używa. Dlatego, że ja tu mam dla porównania ten z, z Allegro. One są bardzo podobne, natomiast ten z Allegro jest grubszy, sztywniejszy po zm-, jak po kontakcie, jak ma kontakt z wodą, to on się robi jeszcze bardziej sztywny. I niestety te ranty, te boki, to zszycie jest tak ostre, że to nie jest przyjemne do pocierania twarzy. Natomiast jeśli chodzi o płatki z Isany, słuchajcie, niby są fajne, mięciutkie, po zmoczeniu wodą już się robią mniej fajne i przyjemne, ale jak wycieracie nimi twarz, to wiecie, co jest problemem? Ta twarz jest niedomyta dlatego, że ten płatek się rozdziela, bo on jest jakby takie dwa materiały tutaj są, a może nawet trzy, nie wiem ile, z ilu warstw to jest. Natomiast ten materiał jest tak cienki, że słuchajcie, ten płatek, ja nie jestem w stanie nim tak przetrzeć twarzy. On mi się po prostu tak rozwala i ja przecieram takim kawalątkiem tylko. Nie wiem, no coś tu jest nie tak. Oczywiście ja je gdzieś tam zużyję, w sensie jakby na jakąś maskę nakładała, chociaż ja tak masek nie nakładam za bardzo. No ale jak coś tam będę nakładała, to zużyję, wiadomo, ale jednak będę kupowała te z glov. Skoro faktycznie dziewczyny mają porównanie i wiedzą, że są lepsze, no to przecież nikt by nie ściemniał, bo po co? Więc ja, tak jak ja wam zawsze polecam i mówię, czasami te tańsze rzeczy nie są złe, natomiast tutaj jest problem, wiecie co? Yy, no mówię, jak ktoś nie ma porównania, to pewnie gdzieś tam te płatki nie będzie na nie jakoś specjalnie narzekał, ale kwestia tego używania, no jeżeli komuś to nie przeszkadza, albo ktoś umie, umie inaczej to użyć, no ja nie potrafię, mi po prostu to się rozpierdziela i tyle. Także dobra, to jest wszystko w takim razie. Będę uciekała, bo już jest siódma czterdzieści, muszę się pomału zebrać i... I tyle, i idę do pracy. Także słuchajcie, życzę Wam miłego dnia i widzimy się już prawdopodobnie jutro, bo nie wiem, czy dzisiaj jeszcze będę się z Wami łączyła, bo już będzie późno, więc chyba już jutro. Także do zobaczenia. I witajcie w sobotę. Ja się właśnie ogarnęłam, jest godzina jedenasta, około czternastej będę wychodziła. Natomiast y, będę też zaraz suszyła włosy, bo ja nie lubię, jak one same schną. I, i co? Przyrządziłam sobie bataty, dlatego że wypiłam kawę, zjadłam banana i tak pomyślałam sobie, że postaram się pozjadać wszystko, co mam w lodówce i w ogóle co mi zalega, dlatego że ja mam, słuchajcie, trzy szuflady zamrożonych rzeczy, a ciągle coś kupuję. Ja nie wiem, czy to jest normalne, po prostu człowiek chyba zapomina o tym i zamiast jadać na bieżąco, ja ciągle coś dokupuję, bo nie chce mi się na przykład rozmrażać albo coś. I stwierdziłam, że pozjadam to, co mam i zacznę od batatów, które mi zalegały w szafce. Miałam takie dwa, ja nawet nie wiem, czy one są jeszcze jakieś super dobre, w sensie hmm, nic im nie dolegało, tylko nie są już takie bardzo twarde i nie wiem, mam nadzieję, że będą dobrze smakowały. O, przyrządziłam sobie, tu jest, ale pachną ładnie. Tu jest oliwa z oliwek, do tego tymianek, papryka wędzona i słodka. I to jest wszystko. Położę je na, znaczy do piekarnika je wsadzę, ale to tak jeszcze za godzinę albo półtorej, coś takiego, mam nadzieję, że wytrzymam. I do tego zrobię sobie sos czosnkowy. Dawno tak nie jadłam, więc nawet mam ochotę, więc to będzie dzisiaj mój taki Takie śniadanie, <laughs> obiad, w zasadzie nie wiem, jak to nazwać, bo ani to śniadanie, ani to obiad, tak na dobrą sprawę. Ale to sobie zjem, a dalej będę kombinowała, muszę zobaczyć, co mam tam zamrożone i będę kombinowała na kolejne dni, co sobie zrobię. Natomiast słuchajcie, jeśli chodzi o wczorajszą reklamację, to muszę Wam powiedzieć, że w T K Maxie pani zaproponowała mi, że da mi kartę podarunkową tak od razu za te kolczyki. Ja powiedziałam, że ja nie chcę karty, dlatego że ja w T K Maxie rzadko kupuję. W sumie trochę nie wpadłam na to, że mogłam te kolczyki od razu wymienić na inne, nowe w sensie. I może to by było jakieś rozwiązanie. Natomiast powiedziałam, żeby spisała reklamację. Ona powiedziała, że rzeczoznawca zapozna się z tym i da, dadzą mi znać w ciągu czternastu dni. Już czuję, że będzie wojna, bo ona mówi, jak to się mogło łamać? Ja mówię, no pani kochana, jak się mogło łamać? Nie wiem, no po prostu. Wiecie, to jest trochę też tak w tym T K Maxie, że te kolczyki leżą sobie same, z boku. One nie są, nikt ich wam nie podaje. I ja byłam świadkiem, jak ludzie sobie przymierzają, wyciągają, niektóre opakowania były niekompletne, więc tu ewidentnie ktoś po prostu, mi się wydaje, że jakby na, delikatnie tak na, nie wiem, czy to jest dobre słowo, nadłamał tą główkę i ona od początku była dziwna, natomiast jak ja zakładałam, no to po prostu w końcu to gdzieś tam pękło i kurczę, no i tak były sklepy zamknięte, więc nie mogłam nawet tego jechać wcześniej zareklamować, więc czuję, że będzie wojna, natomiast y, zobaczymy, nie chcę mówić, bo może mnie miło zaskoczą, ale ogólnie forum bardzo dużo ludzi, Jezus, było tyle ludzi i ogólnie w tych Stradivariusach, w tych wszystkich sklepach była kolejka, w Zarze tego nie było, w Zarze można było normalnie wejść, tam nikt nie pilnował, ale w Stradivariusie była kolejka, więc musiałam poczekać. I w zasadzie bardzo dużo rzeczy było, tych, których nie ma online, można było stacjonarnie kupić, więc pani w ogóle powiedziała, że jest takie oblężenie od kiedy otworzyli te sklepy, więc yy, no ciekawe. Ja tylko załatwiłam to, co miałam załatwić, tak mi się nie chciało chodzić, bo jeszcze ta gruba kurtka, wiecie jak to jest, wchodzicie z zimnego dworu i nagle taki bucha was gorące powietrze, ja w tej długiej takiej kurtce ze Stradivariusa mówię, Jezu, ugotuję się, więc leciałam, załatwiłam wszystko, co mam załatwić i poszłam do Piotra i Pawła, bo ja bardzo lubię robić tam zakupy i kupiłam parę rzeczy, jakieś właśnie banana, gruszkę, pierogi zbójnickie, bo bardzo lubię. Także jak będziecie w Piotrze i Pawle, to kupcie sobie, one są przepyszne, ja je zawsze smażę z cebulką i są po prostu genialne. No, także takie zakupy i wróciłam o dziewiętnastej do domu i byłam już taka zmęczona, że w zasadzie już nic wczoraj nie robiłam. Jeśli chodzi o zmywacz, to kupiłam. Przekładam tą kamerę z ręki do ręki, ale nie mam gdzie jej tutaj postawić. Mogłabym postawić standardowo na parapet, ale to za chwilę, bo najpierw chcę tak w innej perspektywie, żebyście mnie zobaczyły, bo ciągle siedzę przy tym oknie. Zmywacz kupiłam taki. Ja, słuchajcie, zmywacz rzadko kupuję, no bo jak ja zmywam raz, dwa razy w tygodniu paznokcie, no to ten zmywacz jest na długi czas, w sumie starcza. I w ogóle nie wiedziałam, że te zmywacze znowu są inne z Isany. Ja nie wiem, czy oni zmieniają co chwilę opakowania, natomiast tego, co ja mam akurat teraz, y, kończę, to w ogóle już nie było takiego opakowania. Natomiast był jakiś chyba różowy i taki z pompką. Ja go wzięłam, bo był w promocji za, za sześć trzydzieści dziewięć. To jest niby do łamliwych paznokci, który zmywa nawet ciemne kolory. Więc zobaczymy, ale przyda mi się też to opakowanie, bo jeżeli ta pompka będzie dobra, to będę mogła Wlewać sobie tutaj inne zmywacze i po prostu korzystać z tego opakowania. Więc to była jedyna rzecz, którą kupiłam. I, i co jeszcze? No i tyle w zasadzie. Także słuchajcie, na chwilę teraz się będę, yy, znaczy rozłączę, ponieważ muszę coś zrobić i wrócę do Was, ponieważ chcę jeszcze sobie z Wami powie-, pogadać chwilę o pędzlach, także poczekajcie. Ale w sumie zanim powiem Wam o pędzlach, to powiem Wam dwa słowa jeszcze odnośnie tego podkładu. Ja znowu nie wiem, czy ja Wam to ostatnio mówiłam, ale dużo osób nie lubi tego podkładu, bo ogólnie z podkładami Rimmela jest tak, że one są dość, ja mam wrażenie, ciężkie. I też nie używam tych podkładów. To jest jedyny, który mi pasuje i to już jest moje któreś tam opakowanie, ale muszę Wam powiedzieć, że ten podkład najlepiej wygląda, jeśli jest nałożony na samo serum. Yy, tylko nie jakieś takie ściągające, tylko takie naprawdę dobrze nawilżające. Na przykład to z Tołpy albo to z Fluffa, obojętnie, takie, na które teoretycznie nic nie musicie już nakładać, bo jeżeli nałożę za dużo czegoś na twarz, to ten podkład delikatnie mam wrażenie, że on jakby mi zalega wtedy na twarzy. On tak nie wchłania się w stu procentach. Ja lubię ten efekt, bo ta buzia naprawdę dobrze wygląda. Mam wrażenie, jakbym nic nie miała na... To jest taka tylko ujednolicona skóra i to jest efekt, który, jak wiecie, ja bardzo lubię. Ale ja trochę chcę tro-, zmienić ten makijaż na wiosnę. Chcę w ogóle trochę rzeczy pozmieniać w życiu na wiosnę. Znaczy ogólnie cały czas zmieniam, staram się przynajmniej. Ale właśnie, jeśli chodzi o pędzle, słuchajcie, ja niedawno kupiłam taki pędzel, yy, to wam chyba pokazywałam w jakimś ostatnim vlogu. Właśnie dzisiaj go użyłam, był umyty. <clears throat> Włosie ma bardzo miękkie i to jest taki pędzel, który teoretycznie jest przeznaczony do korektora niby. Klawier, nie wiem, jakiś tam sto czterdzieści dwa C. I on jest fajny, bo on, znaczy tak jak się na niego patrzy, to można by pomyśleć, że, że shit, ale on całkiem fajnie rozsmarowuje ten, bo to nawet nie mogę, no, no rozsmarowuje ten korektor, że ten korektor tak ładnie się wtapia w skórę, bo to nie jest jakby, no nie wklepiecie nim tego korektora, po prostu tak jakby rozsmarowujecie i on tak ładnie pokrywa wam tą strefę pod okiem, czy tam koło nosa, czy gdziekolwiek. Ta wielkość jest też całkiem spoko. Natomiast jeszcze nie do końca o taki pędzel mi chodziło i teraz właśnie pytanie do Was. Czy macie do polecenia, ale nie jakieś takie pędzle za stówę, tylko takie w miarę przeciętne, tylko też nie Hakuro żadne. Takie, które właśnie, bo potrzebuję pędzla do korektora, może być ciut większy w zasadzie od tego i do bronzera. I teraz do bronzera to właściwie by musiał być chyba ze sztucznego włosia, dlatego że ja mam zamiar używać te bronzery takie, wiecie, o te, nie? W tych y, sztyftach, dlatego że idzie lato, więc ja je zacznę znowu używać, muszę je zużyć. Ja teraz kończę, bo ja cały czas używam jeden. Mówiłam Wam, że chcę wykończyć kosmetyki, ten Chill Out. Już mam go bardzo mało, więc zobaczcie. Lada chwila go wykończę i ja go używam z tym z Golden Rose. A, w ogóle coś Wam powiem, bo Wy mnie też często pytałyście o ten bronzer i jak wiecie, Mm, on jest dostępny tylko na stoiskach, to jest ten Terracotta zero cztery. Na tych stoiskach Golden Rose albo w jakichś małych sklepach, bo nie wiem, czy to widać, to jest puder mineralny. Tak. Jeżeli nie macie do niego dostępu, to teraz w Rossmannie jest promocja na Flormar. I ja Wam kiedyś pokazywałam, jeżeli oglądacie mnie sto lat, od początku prawie, że, ale to chyba takich osób tu nie ma. Natomiast jeżeli ktoś jest, to Wy wiecie, że ja używam bardzo podobny puder z, Flor, z Flormar, taki dzielony na pół. Ich tam jest kilka, ale dzielony na pół jest tylko jeden. I on tak wygląda, że jedna połówka jest jakby taka ciemna, a druga jest jasna. I to teoretycznie jest bronzer i rozświetlacz. Natomiast wiecie, to nie są takie typowe bronzery, bo one mają ten połysk, więc jeżeli nawalicie sobie za dużo, jak patrzycie na wprost, to będziecie widzieć piękny połysk, a bokiem będziecie miały taką krechę. Więc one są bardziej do przybrązowienia tej twarzy, żeby nadać jej taki fajny glow. I jeżeli nie chcecie tego zamawiać, to ja Wam polecam, żebyście poszły do Rossmanna i zobaczyły tamten bronzer. On teraz jest w promocji i kosztuje dwadzieścia jeden złotych z czterdziestu. Naprawdę się opłaca. I ja oczywiście miałam ochotę go kupić, bo go możecie używać jako właśnie bronzer i rozświetlacz, a możecie mieszać to razem i po prostu przybrązawiać sobie skórę nim. Naprawdę jest przepiękny. On w ogóle nie ma pomarańczu w sobie. To jest taki piękny, złoty, brązowy kolor. Ten, jak widzicie, on już ma takie, ja nie wiem, czy to nie jest denko przypadkiem, ale no starczy mi jeszcze na długi czas, wiadomo, ale tak miałam ochotę tamten kupić, bo przypomniało mi się, jak go kiedyś używałam i jaki był fajny, także nie wiem, czy jak wrzucę ten film, to jeszcze będzie ta promocja, ale to wiecie, w Rossmannie co chwilę są promocje, więc tylko wam, wam tak was informuję o tym, że tamten też jest super i jeżeli nie chcecie, po prostu nie śpieszy wam się, nie chcecie zamawiać cokolwiek, no to, um, to sobie zerknijcie na tamten. Dobra, ja, ja teraz uciekam, może wam pokażę, jak będę wychodziła, ubiorę się pewnie jak bałwan, bo jest śnieg, jest na minusie temperatura. Dostałam dzisiaj informację, że ma być do minus znowu dwudziestu pięciu na w Trójmieście. Bardzo zimno i my mamy chyba najwięcej śniegu w całej Polsce właśnie w Trójmieście teraz. Widziałam, że nawet na południu w niektórych miastach, słuchajcie, pada deszcz, gdzie tu jest w ogóle śnieg, biało i jeszcze świeci słońce. Aż rano, jak ja miałam tutaj słońce, to słuchajcie, aż mi raziło w oczy, także dość ciekawa ta pogoda, muszę przyznać. Bardzo zimowa. Także słuchajcie, uciekam teraz i będę się z wami łączyła za jakąś chwilę, jak... Znaczy za jakąś chwilę. Dla was za chwilę, a dla mnie za trzy <laughs> godziny, jak już się ubiorę. Jeszcze chcę wam coś powiedzieć odnośnie worów pod oczami, ponieważ jedna z was mi wczoraj przesłała filmik vlog Loli, która nagrała właśnie o, o specyfikach pod oczy, o zabiegach i tak dalej, co ona używa, bo ona też ma, nie wiem, czy oglądacie vlog Lolę. Ja mam ją w subskrypcjach, ale przyznaję się bez bicia, że jej dawno nie oglądałam, ponieważ ja lubiłam te jej stare filmy, takie swojskie. Teraz ten kanał troszeczkę idzie w innym kierunku i niekoniecznie mnie to interesuje po prostu, co jest w tych filmikach, więc jakby no nie oglądam za dużo. Ale właśnie dobrze, że jedna z Was mi podesłała. Dzięki wielkie za ten filmik, bo Warto posłuchać, dlatego że ona, vlog Lola jest, znaczy Lola, ona jest ode mnie chyba młodsza o rok albo dwa. I ona ma zupełnie inny rodzaj tych worów, ponieważ ona mówi, że ma taką budowę oka. I tak jak mi te wory schodzą tak tutaj jakby poniżej tutaj oka i robi się taki, taki cień, pewnie to widzicie, z tej strony jest więc większy niż z tej, to ona ma z kolei taką, takie opuchnięcie tutaj po, pod linią rzęs, co też nie wygląda fajnie, bo generalnie worki pod oczami postarzają i tego nie da się ukryć. Ja mam je od zawsze, od małego. Nie pamiętam w ogóle siebie bez tych worków, więc ja poniekąd je zaakceptowałam, no bo co mam zrobić? No muszę z nimi jakoś żyć. I to nie jest tak, że ja nie zwracam na nie uwagi. Każdego dnia je widzę i wkurza mnie to, ale tak jak nawet Lola powiedziała w tym filmiku, ona robiła dużo zabiegów i to jest tak, że na jednego zabieg zadziała, na drugiego nie. Na nią nie zadziałały te zabiegi, ale pokazała krem, który niby dostała w paczce P R-owej z bingospa. I kilka, bingospa chyba dobrze mówię, kilka dziewczyn z jej polecenia widziałam w komentarzach, że napisało, że zamówiło, no bo worki pod oczami to jest taki problem bardzo popularny, jak się okazuje. I dużo dziewczyn to ma i to nie jest zależne od, wcale od wieku. Dużo osób z tym walczy, szuka jakichś rozwiązań i no tak się zastanawiam teraz z tym kremem, ponieważ ja Wam może go pokażę, żebyście wiedziały, o czym ja w ogóle mówię. O, to jest ten krem. Bez igieł, bez bólu, z kwasem hialuronowym. Wydaje mi się, że ich jest kilka, ale ona właśnie mówiła o tym konkretnym. I teraz jest na promce, kosztuje stówę. Niby to jest taka strzykawka, którą się aplikuje, z której krem się aplikuje chyba co trzeci dzień. Nie wiem, czy nawet nie na całą twarz. I widać niby bardzo szybko efekty. I on starcza na chyba dwadzieścia pięć użyć, jeśli dobrze tutaj doczytałam, ale... Ale ja się zastanawiam, czy inwestować, ponieważ, no okej, to nie jest jakaś cena nie wiadomo jaka wysoka, biorąc pod uwagę, że starczy na jakieś dwa miesiące. I nie ukrywam, że jestem trochę zdesperowana, jeśli chodzi o te wszystkie produkty pod oczy, ponieważ no chciałabym wyglądać lepiej, no chyba każdy by chciał, ale tak się zastanawiam, jeżeli miałyście ten krem, to dajcie koniecznie znać. Ja oczywiście wiem, że jak się u jednego sprawdził, nie znaczy, że u drugiej osoby też się sprawdzi, ale opinie są bardzo różne. Także tutaj no, no chyba <laughs> jedynym rozwiązaniem jest przetestować, ale i tak jestem ciekawa waszego zdania, co wy o tym myślicie. Czy to jest jakiś po prostu znowu, <laughs> bo wy, wy wiecie zawsze lepiej ode mnie, czy to jest jakaś znowu akcja YouTube'owa, że ileś tam osób to pokazuje i dostało te paczki P R-owe, czy faktycznie ten krem ma coś takiego w sobie, jakiś składnik, który może zadziałać. No, u mnie bywa gorzej, jeśli chodzi o tą strefę pod okiem. Dzisiaj jest w miarę okej, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja stosuję te kremy z Flosleku, wiecie, one kosztują około dwadzieścia złotych. Mam z arniką i taki z kulką jeszcze, taki do, do chł-, który chłodzi od razu. I one nie są złe, one coś tam na pewno działają, ale to jest taki efekt, widzicie, że jednak no coś tam jeszcze widać. Także najlepiej jakby tego w ogóle nie było. Ona tam pokazała właśnie Lola zdjęcie przed używaniem tego produktu i po. No i faktycznie gdzieś tam jest ta różnica, ale Nie wiem, co mam zrobić. Dajcie koniecznie znać, a ja będę myślała. W lutym i tak nic nie kupuję, więc wszystkie zakupy, łącznie z tymi pędzlami, zostawiam sobie na marzec. Także na razie szukam. Luty jest miesiącem poszukiwań tych idealnych rzeczy, więc mam nadzieję, że uda mi się znaleźć pędzle, jak i właśnie krem pod oczy. Ja jeszcze też poczytam sobie jakieś blogi, bo na pewno gdzieś jest o tym więcej napisane, bo ja wczoraj tylko tak zerknęłam i wiecie, ja też tak nie mam, że ktoś coś pokaże i ja od razu klikam kup teraz, bo no bez przesady, to nie kosztuje dziesięć złotych, także jeszcze się chwilę wstrzymam, ale zobaczymy, może to jest faktycznie coś takiego innowacyjnego, że zadziała na te wory. No ciekawe. A jakby ktoś szukał Franeczki, to słuchajcie, ona też jest, tylko sobie leży. To jest jej godzina dwunasta dwadzieścia, także pora spania. Co, Franeczko? No co, Pysiu? Boże, jakie to śpiące. Całą noc, słuchajcie, mnie budziła, bo chciała, żebym ją głaskała, także nawet o trzeciej w nocy dzisiaj ją głaskałam. No co zrobić? No jak nie głaskać takiego puchacza? Zobaczcie, jak ona jest fajna. Malusze, kochane. No dobra, ja już się ubrałam, bo jest godzina druga, nie wiem, czy słyszycie wiadomości. Zawsze zostawiam radio, jak wychodzę Franulce, żeby nie siedziała tutaj bez radia. Ja wrócę pewnie za jakieś dwie godzinki, no ale jeszcze będzie pewnie jasno, ale niech sobie radio gra. Także co, założyłam tą moją kurtę długą. Ona jest super. Słuchajcie, ostatnio noszę ją cały czas, bo jak jest taka pogoda, na minusie wiatr, co chwilę coś pada, to po prostu idealnie do tego ten kaptur. Ja ją uwielbiam, naprawdę. Ona wcale nie jest jakaś bardzo gruba i w ogóle, co ciekawe, ostatnio zauważyłam, jak szłam, że mi z rękawa pióro wystawało. Ja naprawdę nie wiem, czy ona ma jakieś pióra. Ja mam kiedyś chyba, kiedyś, jak robiłam ten haul, to czytałam skład i mi się wydaje, że tam był poliester, ale muszę doczytać, bo nie wiem teraz. Wolałabym, żeby żadnych piór nie miała, bo to jest problem z czyszczeniem potem. Także założyłam też szalik, bo jest zimno. Ostatnio nie nosiłam szalika, bo ona jest tak wysoko tutaj zapinana, ale ja nie mam dzisiaj golfa, mam zwykłą bluzę, także, także wezmę lepiej ten szalik. Założę też zaraz czapę w ogóle, w ogóle, bo nie mam jeszcze. O, i do tego te moje buty. Bałagan jak był, taki jest. Buty te, ciepłe. No i trochę tak, jak taki krasnal się czuję, mimo tego, że, że, że wiecie, no jestem wysoka, ale ta kurtka jest jakaś taka, nie wiem, chyba nigdy nie miałam nic taki, tak długiego. Ogólnie wiecie co, ona jest taką alternatywą dla tych wszystkich płaszczy takich z wełną, wełnianych, z wełną i w ogóle tych takich materiałowych, bo te płaszcze są fajne, fajnie się w nich wygląda, tylko kiedy je nosić? Ja mam dwa, ja mam chyba z pięć tych płaszczy w sumie, tak sobie teraz myślę, bo jeszcze to jest lumpa. I ja ich praktycznie w ogóle nie noszę, no bo teraz jest za zimno, za chwilę będzie za gorąco, więc taki czas, kiedy można je nosić, to jest w ogóle nie wiem kiedy, nie mam pojęcia. W ogóle zobaczcie, pasemka mi wyszły już jasne. Także moje włosy już się rozjaśniają. Tego nie widać, jak ja siedzę przy oknie, ale też postaram się Wam, jak nie w tym filmiku, to w następnym wyjść na balkon i zobaczycie, ale tutaj też dobrze widzicie. Także niby taka ciemna farba, zobaczcie, jak to z rozjaśnianych włosów wszystko spływa. Także założę jeszcze czapę i chyba to będzie ta biała, bo ostatnio chętnie noszę. O, jak ja pokazuję. Także co, zakładam, uciekam i będę się z Wami jeszcze łączyła, jak wrócę.
Zaraz zobaczycie kolejny outfit. Będzie to outfit, <laughs> mogłabym go nazwać lockdownowy, bo to jest takie teraz popularne na YouTubie, dlatego że dziewczyny robią nawet lookbooki takie i pokazują różne dresy, w których siedzą w domach. Ja wam powiem szczerze, że ja w ogóle tego jakby, do mnie to nie dociera, dlatego że ja przez cały czas pracuję, maluję się rano, wychodzę z domu i miałam tylko bardzo krótki czas w, w przeciągu całego zeszłego roku, kiedy siedziałam w domu, jakieś dwa trzy tygodnie i wróciłam normalnie do pracy, więc ja tego w ogóle nie odczuwam. Natomiast idę teraz do Kamili oglądać film, dlatego jestem tak ubrana na luzaku i się śmieję. Pokażę wam zaraz, w czym wychodzę. To nie jest nic ekscytującego, ale po prostu chcę wam pokazać. Ale też tak mi się już marzy, żeby, słuchajcie, wszystko wróciło do normy. Ja wam to mówię w każdym filmiku i to nie jest tak, że ja mam doła, bo ja się jakby dostosowałam do sytuacji. Jestem elastyczna, wierzę w to, że zaraz to się zmieni i chyba to mnie tak jakby pozytywnie też nastraja na najbliższe tygodnie. Jeszcze jak usłyszałam, że słuchajcie, otwierają kina, ja będę pierwszą osobą, która wystartuje do kina. Naprawdę, zabukuję sobie bilet i lecę, obojętnie jakie barachło tam będzie leciało, idę do kina i po prostu będę oglądała, bo mam ochotę wyjść z domu. Ja nie jestem z tych raczej siedzących. Lubię, lubię być w domu, ale też, znaczy może, hmm, lubię być w domu, wiecie co? To jest za bardzo, za ogólnie powiedziane, bo ja nie lubię tego domu, ale generalnie siedzenie w domu nie jest jakąś tragedią tak do końca dla mnie, ale lubię chociaż w weekend mieć możliwość, żeby gdzieś wyjść, żeby móc sobie w tygodniu jechać do kina, a teraz jak nie ma tej możliwości już od tak długiego czasu, to trochę jest to wkurzające, nie? Bo ta powtarzalność tych rzeczy, to nie jest tak, że ja się nie cieszę, nie cieszę, że teraz wychodzę na przykład do Kamili. Superancko, zawsze fajnie z kimś spędzić czas, coś sobie porobić, ale wiecie, chciałabym też już coś innego, nie? Także jestem pozytywnie jakoś tak nastrojona i mam wrażenie, że to się niedługo wszystko zmieni. Oby. Zanim wam pokażę ten strój dnia, to tak stoję koło tych kwiatów i pokażę wam, co, co się dzieje z jedną monsterą. Poczekajcie. Słuchajcie, ta monstera, ona zwariowała. Zobaczcie. Tu jest sufit. Nowy liść. Ja nie wiem ogólnie, co tu jest grane, ale za chwilę mi miejsca zabraknie na tą monsterę. Ona musi stać tak wysoko, dlatego że przecież jest króliczek mały. Ten tutaj. Który inaczej obgryzie liście. Ja nie wiem, co tu jest grane. Boże, ta jest troszeczkę mniejsza, ale też ogólnie im brakuje jakiegoś nawozu. Chyba muszę im dać, bo one trochę takie marne są, ale to też dlatego, że wiecie, w domu jest gorąco, kaloryfery grzeją i pewnie dlatego. Ale ta to wystrzeliła. Boże. Ja nie wiem, co to jest grane. Dobra. Idę do tego bałaganu. Ja nie wiem, czy ja to kiedyś posprzątam w ogóle. I mam na sobie, słuchajcie, sweter z Zary. To jest ten taki sweter, ja nawet nie wiem, kiedy ja go kupiłam, ale to już było Znaczy to już było, to było chyba w zeszłym roku. Niestety ja go nie lubię. Wiecie co? Nie wiem, co mi przeszkadza w tym swetrze. Ja go za często nie noszę, bo po pierwsze, on ma duży dekolt i nawet jak ja założę taki top na ramionczkach, to i tak mam wrażenie, że to jest wszystko... Jezus, jakiś pies, słyszeliście? To i tak mam wrażenie, że po prostu jakoś tak tu jest za, tak za bardzo, wiecie, odkryte wszystko, no żeby na przykład iść do pracy. Tak jak sobie teraz idę, no to spoko, ale tak do pracy nie wiem, jakoś tak... A nie mam nic wyższego, ja nie lubię t-shirtów pod takie swetry zakładać, więc nie za bardzo wiem, co z tym swetrem. Niby taki miękki, długi rękaw, tak jakoś przytulny taki, ale właśnie fajny jest do spodni od dresów. Ale nie, żeby w nim po prostu chodzić do, jak już powiedziałam, do pracy. Mam też na sobie te spodnie z, z H M u, z męskiego działu, to jest ta S K. Bardzo je lubię, tylko niestety, słuchajcie, one mają takie w środku, taki pod spodem taki, taki meszek, taki polar i jak zakładam, ja mam przeważnie czarne skarpetki, to słuchajcie, całe są w kulkach. Albo w czarnych, jak, bo to też widać na skarpetach, nawet na czarnych, jak ja przeciągam te czarne spodnie, albo teraz w jasnych kulkach, także sypią się te spodnie, ale są mega wygodne i bardzo je lubię. Zresztą takie ciepłe mi się teraz przydadzą, jak będę, będę szła, dlatego będę, będę szła, dlatego że jest zimno. Zaraz też założę czapkę ale, i kurtkę, ale tego Wam nie będę pokazywała, bo to jest to samo, co widzieliście chwilę wcześniej, trzy minuty wcześniej. No i też te buciory. Wygodne, nie trzeba kombinować z wkładaniem, zapinaniem, więc zakładam je i tak sobie idę. Także taki wieczór. Ale jeszcze trochę, słuchajcie, jeszcze trochę i będę wychodziła gdzieś indziej, w inne miejsca i będę Wam pokazał-, pokazywała jakieś inne fajne stylówki, także oby jak najszybciej. Żegnam się z Wami. Dzięki wielkie, że byliście ze mną, że oglądaliście tego vloga. Dajcie koniecznie znać na, mi o, w komentarzach odnośnie tego kremu z bingospa, bo jestem bardzo ciekawa. Ja i tak go na razie nie kupię, ale czy w ogóle zrobić przyczajkę na niego, czy, czy niekoniecznie. Tak jak wspomniałam, może się sprawdzić, nie musi, ale i tak jestem ciekawa, czy to nie jest jakaś ściema z tym kremem, w sensie, że wiecie, piarowa paczka i teraz chwalenie, nie? Że jest dobry. Ja nigdy nie mówię, że tak, ja nigdy jakby nie zakładam, że tak jest, ale no, ale lepiej, lepiej to sprawdzić i poczek-, poczytać wasze opinie. Także słuchajcie, żegnam się z wami. Dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobał ten filmik i serdecznie zapraszam na kolejne. Do zobaczenia, cześć!